Proszę Państwa, to jest ten aspekt ekonomiczny kryzysu. I teraz przejdę do aspektu politycznego. Już go właściwie dotknąłem, mówiąc o kapitalizmie kompradorskim i podporządkowaniu całego życia politycznego tej prawdziwej konstytucji. Drugim elementem tej prawdziwej konstytucji, też bardzo ważnym. Ona nigdzie nie została napisana, ale jest ważniejsza od tej pisanej konstytucji, bo ta to nie jest ważna, ją się zmienia w zależności od potrzeb, natomiast tego się nie zmienia, a ten drugi punkt konstytucji to brzmi: my nie ruszamy waszych, wy nie ruszacie naszych. To jest drugie postanowienie. Ta konstytucja jest bardzo krótka, łatwo się jej nauczyć na pamięć, a te postanowienia są bardzo takie lapidarne. My nie ruszamy waszych, wy nie ruszacie naszych, to każdy zrozumie, nie trzeba studiów prawniczych do tego kończyć. Najlepszą ilustracją tego, że ta konstytucja obowiązuje, i to jest, można powiedzieć, najważniejsze postanowienie, jest tak zwana afera Oleksego. Pamiętacie Państwo, to już możecie Państwo nie pamiętać, bo to już minęło bardzo dużo czasu, minęło 14 lat od tamtej pory, znaczy w grudniu minie 14 lat od tamtej pory, kiedy to premier rządu, ówczesny premier rządu polskiego, Józef Oleksy, został oskarżony z trybuny sejmowej przez własnego ministra spraw wewnętrznych Andrzeja Milczanowskiego o szpiegostwo na rzecz Rosji. Nie wiem, czy to oskarżenie było prawdziwe, czy nie, ale to nie jest istotne. Istotne jest to, że ani Józef Oleksy, ani Andrzej Milczanowski nie został pociągnięty do odpowiedzialności sądowej, a któryś przecież powinien. No bo albo Józef Oleksy był szpiegiem, no to powinien zostać powieszony. Albo Andrzej Milczanowski oskarżył go fałszywe, no to powinien zgnić w lochu. Tymczasem ani jeden, ani drugi nie został. No to jest najlepsza ilustracja, że obowiązuje zasada: my nie ruszamy waszych, wy nie ruszacie naszych. I proszę Państwa, to są te dwie podstawowe zasady. No i trzecia, którą ja bym sformułował w postaci pytania. W postaci pytania, czy można w Polsce być skutecznym politykiem, nie będąc niczyim agentem? Nie wiem, czy to jest możliwe, czy nie. W każdym razie stawiam takie pytanie. Dlaczego stawiam takie pytanie? Ano dlatego, że aktem założycielskim III Rzeczypospolitej była umowa Okrągłego Stołu, której jedną ze stron był wywiad wojskowy PRL-u, reprezentowany przez generała Czesława Kiszczaka, a drugą stroną była strona społeczna.
Strona społeczna, no, którą niestety również generał Kiszczak zapraszał do udziału w okrągłym stole. Więc nie wiem, dlaczego zapraszał akurat jednych, a drugich nie. Mogę odpowiedzieć tylko, co ja bym zrobił, będąc na jego miejscu. Zapraszałbym, kierowałbym się tym, po pierwsze, czy ktoś tam ma wpływ jakiś na społeczeństwo, albo może go zdobyć, a po drugie, czy mam do niego zaufanie, czy nie. Osób, do których nie miałbym zaufania, bym na pewno nie zaprosił. Zaprosiłbym tych, do których miałbym zaufanie większe. I przypuszczam, że generał Kiszczak mniej więcej tak samo się zachował. No, rezultat znamy w postaci kapitalizmu kompradorskiego i prawdziwej konstytucji. I to są te ramy polityczne, w jakich przychodzi nam działać. Dodatkowym takim elementem jest postępująca oligarchizacja politycznej sceny. Nawet niezbyt spostrzegawczy obserwator sceny politycznej w Polsce musiał zauważyć, że zmieniają się u nas nazwy partii, natomiast członkowie tych partii się nie zmieniają. Cały czas są ci sami. No teraz na przykład pan Jan Maria Rokita wziął sobie urlop, zresztą Niemcy go poturbowali w samolocie, więc może nie po takiej traumie to nie każdy jest zdolny od razu się do polityki włączyć, ale pan Jan Maria Rokita jest bardzo dobrym przykładem takich zmian partyjnych sztandarów, a najlepszą ilustracją, że tych zmian można dokonywać zupełnie bezboleśnie, jest pan poseł Antoni Mężydło. Pan poseł Antoni Mężydło trafił do Sejmu jako poseł z ramienia Prawa i Sprawiedliwości, ale potem przeszedł do Platformy Obywatelskiej. To nie warte by było może uwagi naszej, gdyby nie pewna deklaracja, którą pan poseł Mężydło przy tej okazji złożył. Otóż pan poseł Mężydło powiedział, publicznie to w telewizji powiedział, że żeby przejść z PiS-u do Platformy Obywatelskiej, wcale nie musiał zmieniać poglądów. No to jest bardzo ciekawa deklaracja, taka szczerość zasługuje na pochwałę. Jeśli to prawda, to znaczy, że rzeczywiście mamy do czynienia z pewnym teatrem pozorów. Tak jak wiecie Państwo, Jeden aktor ma takie amplua, że jest komikiem, drugi aktor jest takim amantem, prawda? Trzeci jest bohaterem tragicznym i każdy, jak już jakieś amplua sobie tam wypracuje, to się stara jego trzymać. I w tej chwili na przykład mamy do wyboru dwie możliwości. Czy traktat lizboński zostanie ratyfikowany w imię obrony interesu narodowego, to by było wtedy, gdyby ratyfikował go rząd Prawa i Sprawiedliwości, czy w imię frymarczenia polskim interesem narodowym, a w imię nowoczesności i modernizacji, to będzie, jeśli ratyfikacji przeprowadzi rząd, ekipa Platformy Obywatelskiej. Ale ratyfikacja, tak czy owak, to tam na traktacie nie będzie pisało, w imię czegośmy to ratyfikowali, tylko będzie po prostu podpis pana prezydenta złożony. I z taką właśnie grą pozorów mamy do czynienia, więc dobrze by było, żeby na to zwrócić uwagę, zwłaszcza kiedy się emocjonalnie angażujemy w walkę polityczną, bo wiecie Państwo, uprawianie propagandy to jest nic złego, to wszyscy to robią i tak dalej. Tak jak firmy reklamują swoje wyroby, ale najgorzej jest uwierzyć we własną propagandę. To już naprawdę tego nie wolno robić, bo to jest po prostu nierozsądne, to jest niemądre. Nie wolno wierzyć we własną propagandę, a jak we własną nie wolno wierzyć, to cóż dopiero w cudzą, prawda? Tym bardziej nie wolno wierzyć. Krótko mówiąc, w propagandę wierzyć